Spróbuj zablokuj! Zabiłaś Mateusza! Lewi! Lewi, patrz! Jest, hop, hop! Po co? No gdzie tu nikt nie dobiega? A, kurwa! Brawo, brawo!
Brawo, Miłosz, brawo. Dzisiaj ci kupię piwo.
Zespół lepszy technicznie wygrał i piłkarski.
Mhm. Mhm. A o samym K S F-ie? Coś więcej?
No K S F fajna organizacja, która tam się gdzieś zrodziła. Yy, widzę, dobry pomysł na stworzenie fajnej atmosfery wkoło, wkoło kibiców też, tak? W Falubazu.
Mhm. A cała liga okręgowa, o co wy walczycie?
No utrzymanie. No weszliśmy jako pierwszy raz w, w historii tego klubu.
Mhm.
No i chcemy się utrzymać za wszelką cenę. Będziemy walczyć o każdy punkt.
Mhm. A jaki jest poziom tej ligi w porównaniu do tych, w których graliście wcześniej?
No widać, że są lepsi zaawansowani technicznie piłkarze, nie? Bardziej wybiegani, więcej pomysłu na grę mają niż te zespoły za klasy po prostu.
A, a boiska, infrastruktura lepsza?
Tak, oczywiście, że tak.